Kulka i jej nie ma już.
O właśnie. Do zabawy. <laughs> Do zabawy, a do czego?
Wow.
I nie masz diamentów. Diamenty nie są wieczne w tej grze. W tej grze niestety diamenty nie są... O właśnie, tą strzelinkę podsadzić. A właśnie. Dawaj. Zdobędziesz to. Z małą pomocą.
Ja to zdobędę?
No niestety ja nie mogę.
Yeah! Aha.
<laughs> Jej! Z kim ja pracuję?
Dobra. Nie no, dobra, tam się nie da. Ty musisz to zrobić. Skoczyć na dzidę po prostu. Albo mam pomysł.
Tak. No właśnie.
Dobra, może. <laughs> Tak też może. Dobra, teraz może tak się doczłapiesz na dół i musimy zdobyć to.
Weź mi pomóż.
E? No to Skoro.
Daj włócznie.
Chwila. Tylko wyceluję. Dobra. Ale mam co? No, dalej nie mogę,
Weź się posuń w bok.
bo spadniesz. No, skacz na nie.
A, kurde.
A, widzisz, takie eleganckie schody ci zrobiłem. No dobra, teraz rzucisz mi linkę?
Pomyślę. Może... <laughs>
Dobra. A teraz ty musisz tutaj wskoczyć po to.
No wiem.
Bo to jest heal upgrade.
Czekaj, ty potrzebujesz.
Nie. Ale to na obu działa.
Jej,
Dobra.
Ach. Kurna, straciłem dużo expa.
No.
A niech to.
To nie jest eks. O, znowu nasza ulubiona krowa.
Krowy nie mają takich rogów.
To może być coś?
Dobra, Rara, nie puść się. Aż tak bardzo, <laughs> przynajmniej.
Żeby od razu z ludziskami.
Ta twarz na mnie się gapi.
Mamy przejebane.
A ja nie mam dobrej broni.
Nie, ja zablokowałem go!
O właśnie. Wiem go czy nie?
Chyba nie.
Dobra, niestety będzie.
Samymi te cztery go nie rozwaliśmy od razu. Patrz!
A, mam go.
Kurde, jak zwykle. Ja potrzebuję tych punktów. Nie wiem po co ci on. Kurde tam. Nie padają za jednym razem.
Dobra. Zrobię małą surprise, chciałem zrobić. Nie trafiło go.
Kurde, tam ja tu męczę się z nimi. Yeah. No, mam super.
Dacie mi G, dacie mi U, dacie mi N, dacie mi A.
I ma. Wychodzi nasz pierdol.
Dobra, nie chcę się tego literować, bo pierdolę.
Muj.
Ale wybuch miał.
Dobra. Zobaczmy, co tutaj jest.
Czemu nie wziąłeś apteczek, bo tam były niedawno?
To mnie zabrałeś.
A, sorry.
Mhm. Dobra. To chyba będzie. A, dobra. Musisz mi rzucić tutaj rękę. Nie. Nie do mnie. Tam. Widzisz? Jak Lara chce, to potrafi zrozumieć.
A co ja poradzę, że nie rozumiałem podstaw fizycznych.
Dobra, no to teraz idziesz tutaj.
A, nie ma za co.
Czekaj tam. Tam jest heal upgrade. Dobra, chwila, bo nie mogę trafić. Czekaj tutaj. Ja ci tutaj włócznia. Później to zdobędziemy. No halo.
Co?
Tam masz iść. Tam gdzie ta włócznia wbita.
No tak.
Kozi zadek.
A, <laughs>
Gotowy? Bo nie wiem, gdzie celuję.
no. Mówisz, gdzieś coś wiesz?
No nie.
Z kim ja pracuję?
No. Wiesz, jak kamerzysta jest twoim największym wrogiem, to trudno.
Najgorszym wrogiem jest Prince of Persia.
Albo w Assassin's Creedzie.
O, skręciłem kostkę. <laughs> Skręciłam, znaczy.
Dobra, już nie musisz się robić kobietą. <laughs>
Czułam się w rolach. Chociaż to nie RPG. A, coś dostałem.
No. Fajnie.
Czy ja już nie powinienem mieć karabina, czy coś?
Dobra. Co?
Coś?
Nie. Dlaczego?
Nie.
Chwila. No. Idziesz tutaj.
Gdzie?
No tam, z powrotem. Niestety musimy zrobić tą durnowatą akcję. Chwila, moje trafiam.
Ej, gdzie byłeś, kiedy uczyli strzelania?
Te 5000 lat jako posąg trochę mnie może pozbawiło formy. No halo, Linka. Halo, Linka.
Chciałoby się... Kurde, czekaj, znowu.
Jak mi wrócisz do linki, to ci kurwa.
Kurde, no. A, dobra. Byłem źle ustawiony.
A? Tabem się ustawia dobrze.
No ja? No sorry, nie mogę.
To...
Weź to jakieś tam ucieknij.
Jak nie?
Dobra.
Mogę spróbować na chwilę w twoją.
No serio, co?
No kurde. Przychodzi. Co to jest głupota. O.
Dobra. Musisz celować. <laughs> Nie tak. Ty dobra tam. No.
Jak?
Tutaj gdzieś. No, może być.
Jaka głupota!
<laughs> Większej głupoty nie widziałem. Aj, sorry, wdepnąłem.
Sorry. Celować gdzie celownik? Gdzie pokazałem?
No to by było już prostsze. Aha, i sorki, że ci wdepnąłem na łeb.
A, spoko. Przeżyję.
Bo to...
Może lekko migreną.
To wyglądało trochę masakrycznie.
Może lekko migrena.
Dobra. Dobra. Diamencik! Uuu. O kurde.
O! Miniboss.
Tak!
<laughs> Mini!
Patrz!
Mój.
Zablokowałem go. Au.
Mój.
Kurna. Beze mnie to byś gówno zrobił. Chwila, chwila. A tutaj dlaczego nie jest otwarte?
Dajcie mi tylko dajcie mi karabin. Co to jest?
To? A to jest relikt. Go się też bierze.
No i tak dla wszystkich.
No tak. Wszystko co znajdziemy jest dla obu graczy.
No.
Dobra, spacja. Relikt ustawiasz nie tutaj,
A, relikt.
tylko tutaj. No dobra, zobaczmy, co on daje. Power shot, może być.
No ty na razie nie masz.
Ja mam.
Niepotrzebne ci. A, do rzutu włócznia też?
No tak, włócznie wtedy stają się niebieskie. No dobra. Gotowy? Bo pewnie coś tu będzie, jak pociągnę to dźwignię i nie wiem co.
Dobra, gotowy.
Hop, hop, hop. A, to. Poczekaj, podtrzymam trochę. Lecisz! Kurna, to...
A ja.